Dzień dobry. Renty i emerytury są tematem trzeciej lekcji z ZUS. Na dzisiejszym spotkaniu opowiem sobie o świadczeniach z ubezpieczeń rentowych, świadczeniach z ubezpieczenia emerytalnego oraz o tym, co zrobić, aby nasza przyszła emerytura była jak największa. System ubezpieczeń społecznych zabezpiecza nas przed różnymi rodzajami ryzyka. Omawialiśmy to już podczas lekcji numer 2. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się ryzykiem starości, przed którym chroni nas ubezpieczenie emerytalne, oraz ryzykiem niezdolności do pracy, przed którym zabezpieczają nas ubezpieczenia rentowe. Świadczenia z ubezpieczeń rentowych to renta z tytułu niezdolności do pracy, rehabilitacja lecznicza, renta rodzinna oraz zasiłek pogrzebowy. Omówimy je teraz szczegółowo. Rentę z tytułu niezdolności do pracy możesz otrzymać, jeśli dostaniesz orzeczenie o niezdolności do pracy. Przyznanie takiej renty zależy także od tego, czy stałeś się niezdolny do pracy w trakcie okresu wymienionego w przepisach, od tego, czy potwierdzisz tzw. okresy składkowe i nieskładkowe, ponieważ ich liczba zależy od wieku, w którym stałeś się niezdolny do pracy. Przyznanie renty zależy także od tego, czy nie masz prawa do emerytury z FUS i nie spełniasz warunków, by ją uzyskać. Rentę rodzinną możesz otrzymać, gdy jesteś członkiem rodziny osoby zmarłej, która w chwili śmierci miała prawo do emerytury, emerytury pomostowej lub renty z tytułu niezdolności do pracy, mogłaby otrzymać taką emeryturę lub rentę, bo spełniała warunki, by ją uzyskać, albo pobierała zasiłek przedemerytalny, świadczenie przedemerytalne lub nauczycielskie świadczenie kompensacyjne. Z renty rodzinnej możesz skorzystać m.in. gdy jesteś dzieckiem albo małżonkiem osoby zmarłej. Musisz także spełnić warunki określone w przepisach. Zasiłek pogrzebowy otrzymasz, jeśli pokryjesz koszty pogrzebu osoby ubezpieczonej, np. pracownika, osoby, która pobierała wypłacane przez ZUS świadczenie, czyli np. emeryturę, lub członka rodziny osoby ubezpieczonej albo emeryta lub rencisty. Zasiłek pogrzebowy otrzymasz w wysokości 4000 zł, niezależnie od tego, jakie poniosłeś koszty, jeśli jesteś członkiem rodziny osoby zmarłej i organizujesz pogrzeb. Natomiast jeśli pogrzebu nie organizuje członek rodziny, tylko na przykład dom pomocy społecznej, którego pensjonariuszem była osoba zmarła, wówczas taki podmiot otrzyma zasiłek tylko do wysokości poniesionych kosztów, ale również maksymalnie w kwocie 4000 zł. Pomówimy teraz o emeryturze. Emerytura to świadczenie, które ma zabezpieczyć Twój byt na starość, gdy z powodu wieku nie będziesz już mógł albo chciał pracować. Polski system emerytalny opiera się na tak zwanej umowie międzypokoleniowej, czyli zasadzie solidaryzmu społecznego. Oznacza to, że składki, które teraz wpłacają osoby aktywne zawodowo, ZUS przekazuje na wypłatę świadczeń obecnym emerytom. W Polsce obecnie obowiązuje tzw. model zdefiniowanej składki. Oznacza to, że wysokość emerytury zależy wprost od sumy wpłaconych składek. Jest to skutek reformy z 1999 roku.
W poprzednio obowiązującym modelu zdefiniowanego świadczenia wysokość emerytury często stanowiła określony procent ostatniego wynagrodzenia osoby, która na tę emeryturę przechodziła. Od czego zależy wysokość emerytury? Przede wszystkim od składek emerytalnych zapisanych na Twoim koncie, które prowadzi ZUS, czyli tak zwanym koncie ubezpieczonego, i ich waloryzacji. W przypadku osób, które pracowały przed 1999 rokiem, wylicza się także tak zwany kapitał początkowy, którego wysokość również wpływa na wysokość przyszłego świadczenia emerytalnego. A ostatnim czynnikiem, który wpływa na wysokość emerytury, jest długość średniego dalszego trwania życia ustalona dla wieku, w którym przechodzisz na emeryturę. Jest to wartość wyrażona w miesiącach z dokładnością do jednego miejsca po przecinku i co roku w tabelach ogłasza ją prezes Głównego Urzędu Statystycznego. Im dłużej będziesz pracować, tym wyższą dostaniesz emeryturę, ponieważ odłożysz więcej składek, a średnie dalsze trwanie życia będzie krótsze. Wysokość wieku emerytalnego ma znaczenie w kontekście demograficznym. Jak widzicie na przedstawionych na slajdzie piramidach wieku, według prognoz na rok 2060 osób w wieku produkcyjnym ma być aż o 7 milionów mniej. To oznacza, że drastycznie zmaleje liczba ubezpieczonych, a co za tym idzie, zmaleją wpływy do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, ponieważ mniej osób będzie odprowadzać do FUS swoje składki. Kobiety mogą obecnie przejść w Polsce na emeryturę, gdy skończą 60 lat. Mężczyźni mają ten przywilej w wieku lat 65. Warto pamiętać, że można wystąpić o emeryturę zaraz po osiągnięciu tego wieku, ale jest to jedynie prawo, a nie obowiązek. Jak wygląda kwestia wieku emerytalnego na świecie? Obecnie jest tendencja do tego, aby ten wiek podnosić. We Francji już od przyszłego roku, w chwili gdy mówię te słowa, wiek emerytalny będzie wynosił 67 lat. W Niemczech do tej granicy będzie podnoszony wiek emerytalny do roku 2031, w Australii do przyszłego roku, zaś w Wielkiej Brytanii wyniesie on jeszcze więcej, czyli 68 lat. Ma to nastąpić w roku 2046. We Włoszech wiek emerytalny został podniesiony do 67 lat już w bieżącym roku kalendarzowym. Osoba pracująca może sprawdzić prognozowaną wysokość swojej emerytury. Może to zrobić za pomocą kalkulatora emerytalnego na platformie usług elektronicznych pue ZUS lub na www.zus.pl albo w bardziej bezpośredni sposób podczas wizyty u doradcy emerytalnego w placówce ZUS. Jeśli ktoś zdecyduje się obliczyć kwotę prognozowanej emerytury, będzie mógł dzięki temu wybrać najkorzystniejszy dla siebie moment zakończenia aktywności zawodowej.